Kalimerka. Dzisiaj będziemy sobie odpakowywać paczkę z Loot Questu z kartami. Więc mam taki plan, żeby znaleźć jakąś rzadką kartę. Więc co, lecimy w, poszukiwana- w poszukiwaniach rzadkiej karty? To lecimy! Przyszła do nas paczka z Loot Questu z kartami Pokémon, więc zabieramy się za odpakowywanie, tylko jeszcze tutaj Wam pokazuję ich ulotkę. No i z tyłu mamy kolorowankę. To jest Charizard, nie?
Tak.
Z Charizardem. Można sobie pokolorować. Po zdjęciu tej folii okazało się, że dostali, dostałam gratisa, jakąś kartę gratisową z Loot Questu. Mamy tutaj zapakowaną ją w folijkę i totalnie nie wiem, co, co to za karta jest, bo jej nie zamawiałam. A jest to Palossand. Ładna karta, tylko ona jest... Trzeba będzie ustalić, z jakiej to jest serii. Czy to jest... Bo nie wiem, z jakiej ona jest serii, tak prawdę mówiąc.
To ustalimy.
To jest do ustalenia, ale ogólnie się cieszę z tej karty. Bardzo mi się podoba.
Jaka ładna naklejka.
Mamy też tutaj ładną naklejeczkę. Ja lubię naklejki, bo je zbieram. No i mamy jeszcze drugą taką naklejkę. Z serii kart Pokémon Temporal Forces Scarlet and Violet zamówiłam dwa boosterki oraz y, trzy karty promocyjne. Jest tutaj y, Togepi oraz jego ewolucję, więc może najpierw otworzymy boosterki i później otworzymy sobie te karty. Więc zrobimy to tak. Zobaczymy, czy coś się trafi, bo ja ogólnie zbieram e, tą serię Scarlet and Violet Temporal Forces, więc sobie zamówiłam je. Jest kodzik, więc tak. Tutaj proszę bardzo jest kodzik. I teraz tak, tak, jedną się przekładało, z tego co kojarzę. To jedną sobie przełożymy.
Ja zobaczę.
Tak i tak. Tak, i tu mamy właśnie energię. Pierwszą. O, Cinccino, no. To chyba też go nie mamy, albo ja nie kojarzę.
Nie, my mamy Minccino.
A, Minccino, no. O.
To jest Rarka?
Nie, jeszcze jest jedna.
Victini.
Victini, ale bardzo mi się podoba. I Grotle.
Grotle.
Grotl, Grotl. A nie, jeszcze jest jedna. To jest rar, rar, rarka. E, Drampa.
Mhm.
Nie mamy jeszcze takiej karty w swojej kolekcji. Podoba mi się ogólnie. Teraz sobie otworzymy boosterek z Raikou. Więc tak, najpierw jest kodzik. Proszę bardzo.
O, tego nie przeczytam, B H I M, bym musiała usłyszeć.
Tego, tego nawet nie wiem.
Ale ładna karta ogólnie. No i Mira, Miraidon, no.
Miraidon?
Teraz się bierzemy za tą paczuszkę. Dobra, i teraz to tak. Wyjdzie tak całe?
Wyjdzie.
Wyszło prawie. Tutaj mamy monetę. Bardzo ładną. Z tyłu po prostu jest czarna, ale z przodu mi się podoba.
Jaki?
Tutaj mamy oczywiście standardowo kodzik. I tutaj mamy te, tego Togepi. Tu mamy basicową kartę. Tutaj mamy stage one i stage two. I ładny jest. Podoba mi się, dlatego go wybrałam. Najbardziej mi się podoba ta ostatnia jego ewolucja. I teraz się bierzemy za boosterka. Może tutaj dopiszę nam szczęście. Tu mamy y, kodzik, o tak. I lecimy z tym tematem. Przekładamy i do przodu.
Mamy energię. Mamy Dunsparce'a, Snuma. One często się trafiają.
W bardzo ładnej wersji nam się trafił. Ładny arcik. I mamy Rapidash. I mamy
Full arta.
Walkway G X.
I X.
E X, no.
No to będzie najdroższa i najrzadsza karta, jaka nam się trafiła.
Nie spodziewałam się, że trafię tą kartę. Jest naprawdę bardzo ładną kartą. Jak dotąd najdroższą kartą, jaką mam w swojej kolekcji, ale na razie tych kart nie mam zbyt dużo. I przybliżona wartość takiej karty to jest około trzydzieści złotych. No i co mogę powiedzieć? Jestem po prostu z tej karty dumna i po prostu no, nie spodziewałam się tego, że ją trafię. Więc jeszcze bardziej się cieszę. Ja tym bardziej, że ona jest secret, więc No, podoba mi się. Lecimy dalej z szukaniem tajemniczych kart, sekretnych w sumie kart. Mam nadzieję, że jeszcze jakąś dzisiaj trafimy.
Trafimy.
Podsumowując, trafiły nam się trzy rarki, no te, tą akurat mieliśmy zapewnioną. No i tutaj nam się dwie takie trafiły z boostera. No i jedna secret. I jestem z tej karty najbardziej zadowolona i w sumie mi się najbardziej podoba. Teraz Was zapraszam do drugiej części, czyli tym razem będziemy otwierać również Scarlet and Violet, ale
Twilight Masquerade.
dokładnie tak, tą najnowszą serię. I tutaj akurat mamy jednego boosterka, plus jeszcze trzy karty promocyjne z boosterkami, czyli razem będziemy mieli tych boosterków do otworzenia cztery. Więc zacznijmy sobie standardowo od pierwszego boosterka. Ciekawe, czy nam się tutaj coś trafi, ale chyba nie przebije to tamtej karty z tamtej serii. Chociaż może się zdziwimy.
Też są drogie karty. Jest parę, parę kart przekraczających sto złotych.
A, ale czy nam się trafi, to nie wiem, nie wiem. Tutaj jest kodzik. Żółwika, tak? To jest żółwik? Nie, to nie jest żółw.
To jest duch.
To jest duch. Pajączek.
To pasuje do kanału.
No właśnie, pasuje do kanału. I w ogóle bardzo ładnie wygląda. Palosandt?
Już mamy Palosanda, co już był gratisem, ale inny.
Inny.
A ten, ten sprawdziłem, jest Paldea Evolve.
Aha.
Ze starszej serii.
Ze starszej serii, no. Ale jest bardzo ładny.
I...
Okidoki.
O, też fajnie.
Sobie ją otworzymy.
A to nie jest czasem ten Pokémon, co ewoluuje w Tyranitara? Tego wielkiego dinozaura?
Chyba, chyba jest. Tak mi się wydaje.
Też mi tak coś wszystko podpowiada. Tym bardziej, że jego tam jest basic pokazane, że to jest la, e, z Larvitara ewoluuje.
A, no to będzie to, będzie to, no.
To będzie to. Widzisz? Tutaj możesz pokazać, tu jest Larvitar. E, e, tak, Larvitar w rogu górnym.
Tu mamy monetkę.
Ze świnką.
Idzie tak do kolekcji monet. I tak, boosterek zaraz. Tutaj mamy naszą gwarantowaną kartę. Podoba mi się. I teraz tak, lecimy. Najpierw jest kodzik dla Was. I już nie ma. I teraz mamy boosterka.
Więc tak, najpierw jest tak, najpierw jest też kodzik dla Was. Teraz tak, te przykładamy sobie kartę standardowo i lecimy po kolei. Mamy energię stalową, tak? Tak. Po energii stalowej mamy
Larion.
Lariona,
K.
trenerka, bardzo ładnie zrobiona. Później mamy Arona, słodkiego stworka.
Ale Aron ewoluuje w Lariona, tak swoją drogą.
Teraz sobie otworzymy ewolucję Horsea. Horsa, Horsea.
Horsea.
Horsea, no. Bo się zawsze, bo, no, boję się tym nożykiem otwierać, że wiesz, przetnę booster albo karty, nie?
Tak, prawa.
Tak trochę lipa by była. Ale tak, oczywiście tutaj mamy naszą monetkę, taką samą jak w poprzednim zestawie. Tutaj mamy oczywiście te karty. Mamy podstawową, takiego małego konika, później trochę większego i na końcu ostatnią ewolucję. Bardzo ładna karta. I oczywiście standardowo kodzik dla Was. To tak, lecimy sobie z boosterkiem. Więc tak, oczywiście, no energię już od razu wyciągnęłam. Miał być kodzik dla Was.
Larion w lepszej wersji. No.
Larion w lepszej wersji. No i tutaj jest Iron Leaves.
O.
Nie, Leaves, no.
Leaves, no. To jest ten, z okładki.
Tak, no.
Virizion. Czy Verizon, nie wiem, jak się to czyta.
Teraz otwieramy już ostatni zestaw kart. Z tym razem z ewolucją Porygona. Porygon. I lecimy. Monetka widzę, że jest taka sama. Chyba w każdej serii dają po prostu jedną i tą samą.
Chyba że w droższych zestawach są inne.
No, chyba że w droższych zestawach. Znaczy na pewno są inne, nie?
Teraz tak, tu mamy Basic. Teraz mamy Stage one. No i oczywiście ta Stage dwa. Najbardziej mi się podoba ta karta. Oczywiście jest kodzik też dla Was. I otwieramy boosterka. Tak, kodzik.
Śmieszna żaba.
No to jest elektryczna żaba. Snorlax. Lana. Jynx. Co to jest za Pokémon, to totalnie nie wiem. I
Infernape.
Infernape. Też mi się jako karta podoba bardzo. Podsumowując, w tej serii mamy oczywiście kartę promocyjną. I teraz yy, rarek mamy Infernape. Kolejna to jest Porygon, ale to była też gwarantowana. Yy, Iron Leaves to jest boosterka. Yy, King Dora, Kingdra, Kingdra. Yy, ona była akurat też gwarantowana. Z boosterka był Heatran i Okidoki. Niestety już wszystkie, ale to wszystkie boosterki i karty sobie odpakowaliśmy. Oprócz kart promocyjnych ta jedna sekretna nam się trafiła. No i tak jestem zadowolona z tego zakupu, że w ogóle jakaś nam się sekretna karta znalazła, znaczy no, udało nam się znaleźć w tym odcinku. Mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach z odpakowywania tych kart znajdziemy więcej sekretnych kart. Więc co? Widzimy się w kolejnych filmikach i będziemy szukać kolejnych sekretnych kart. Do zobaczenia! Pa!